Cześć, dzień dobry. Dzisiejsze czytanie jest dla tych, którzy szukają wskazówki, podpowiedzi, co dalej, co dalej, jaki kierunek obrać i jakie są tutaj podpowiedzi. Pierwsza, druga czy trzecia, którą kartę dziś wybierasz Ty? Oczywiście napisz swój wybór w komentarzu, obserwuj mój profil jeszcze, jeśli tego nie zrobiłeś. A jeśli potrzebujesz indywidualnego czytania, to oczywiście zapraszam Cię do kontaktu. No to jak? Którą wybraliście? Ja drugą, a Ty? Karta numer jeden, mamy tutaj kartę szóstki buław. Przed Tobą możliwy osobisty sukces, a bądź konsekwentny, systematyczny, ale również pozwalaj sobie siebie nagradzać za małe sukcesy. Zapamiętaj to uczucie, bo one będzie Twoją siłą napędową po kolejne. Karta numer dwa. Karta ósemki kielichów. Jaki jest dla Ciebie sygnał? Znak? Zostaw za sobą to, co Ci nie służy. Nie bierz udziału w nie swoich sprawach, ale też nie przejmuj się tym, na co Ty nie miałeś wpływu. Ósemka kielichów, uporządkuj w sobie wszystko, aby móc pójść dalej wolno. Karta numer trzy, karta siły. Karta, która mówi o tym, że pokonasz wszelkiego rodzaju wątpliwości. A co dalej? Pamiętaj o tym, żeby działać w zgodzie ze sobą, bo możesz wszystko, nie musząc nic. Życzę Wam pięknego dnia.